Ej, skończ się tą lalką bawić, tylko w końcu opowiedz, jak się te seriale ogląda.
Posłuchaj, to nie lalka, tylko figurka. W takim razie lecimy. Jak oglądać seriale Star Wars? Słowem wstępu. Najlepszy sposób oglądania seriali z uniwersum podam na końcu tego filmu. Najpierw uporządkujmy sobie je chronologicznie. Akolita, Tales of the Jedi, Clone Wars, The Bad Batch, Obi-Wan Kenobi, Rebels, Andor, Mandalorianin, The Book of Boba Fett i Ahsoka. Jeśli interesuje Cię chronologia, to właśnie tak powinny być one ułożone. Ale co z tym najlepszym sposobem? Zasada jest prosta. Jeśli oglądałeś już filmy, od których polecam zacząć swoją przygodę z uniwersum, to wybierz ten serial, który opowiada o okresie lub postaci, o której chciałbyś posłuchać więcej. Zastanawiasz się, co działo się z Obi-Wanem pomiędzy trzecią a czwartą częścią? Wybierz Kenobiego. Lubisz Ahsokę? Zacznij oglądać serial właśnie o niej. Chcesz więcej Wojen Klonów? To zajrzyj na mój profil, bo mam o nich dedykowany odcinek i wybierz serial Clone Wars. Pamiętaj, nie musisz znać każdego cytatu, każdego zdarzenia w uniwersum, by świetnie się przy nim bawić. A jeśli po seansie któregoś z seriali coś będzie dla ciebie niejasne, jestem tu, do twojej dyspozycji, więc zaobserwuj po więcej kontentu z odległej galaktyki. Niech moc zawsze będzie z tobą.